Dla ułatwienia zrozumienia dzisiejszego tematu wyobraźmy sobie, że tak naprawdę jesteśmy złożone z czterech różnych ciał. Pierwsze ciało to jest to ciało fizyczne, to które widzimy. Drugim ciałem, które w nas mieszka, to ciało emocjonalne. Trzecie ciało, myślące ja, czyli nasz umysł. I czwarte, duchowe ciało. Dzisiaj będziemy zajmowały się głównie naszym ciałem emocjonalnym, ale jest to interesujące. Możecie sobie wyobrazić, że nie zawsze ciało fizyczne będzie się pokrywało z tym, jak wygląda nasze ciało emocjonalne. I czasami najpiękniejsi ludzie, najsilniejsze ciała fizyczne mają bardzo dużo ran, jeżeli chodzi o ciało emocjonalne. Często kompensują się te ciała nawzajem. Osoba, która przeżyła traumatyczne wydarzenie, może mieć bardzo mocne ciało duchowe, czyli wejść na drogę samorozwoju. Bardzo często ta droga właśnie zaczyna się od traumatycznego wydarzenia w naszym życiu. Ciało emocjonalne będzie tym ciałem, które można powiedzieć jest prawdą na nasz temat, zbudowaną na podstawie wszystkich doświadczeń, które wywołały w nas uczucia, emocje, od kiedy tylko jesteśmy na planecie Ziemia, od kiedy się rodzimy. Także to ciało może mieć na sobie dużo ran, może mieć dużo blizn. Problem w tym, że nie widzimy tego ciała, więc ciężko nam zdiagnozować, w jakim stanie jest to moje ciało emocjonalne. Natomiast to, czym dzisiaj się chcę z Wami zająć, dziewczyny, to uleczenie tego ciała. Dzięki naszym emocjom możemy powiedzieć, że czujemy. Nasze ciało emocjonalne interpretuje myśli, które są produkowane przez umysł i naszą świadomość. Następnie nasze ciało fizyczne powoduje lawinę reakcji hormonalnych i reakcji, które zachodzą w układzie nerwowym. I mamy to, co nazywamy czuję. Mamy nasz stan wewnętrzny. Widzisz, ciało emocjonalne jest niezwykle ważne, bo ciało emocjonalne pozwala nam doświadczać myśli jako naszą rzeczywistość. Powiedzmy, że Twoja interpretacja świata jest bardzo bolesnym emocjonalnie doświadczeniem. Twoje ciało emocjonalne będzie wysyłało dokładnie taki sygnał do ciała fizycznego i Ty będziesz to czuła fizycznie. Na poziomie hormonów, na poziomie naszego układu nerwowego. Będziemy miały niewygodne, nieprzyjemne doświadczenie, które wynika z interpretacji życia poprzez nasze ciało emocjonalne. Weźmy dzisiaj jako przykład uczucie odrzucenia z dzieciństwa. Jeżeli nasze ciało emocjonalne ma takie doświadczenie, prawdopodobnie w Twoim życiu dorosłym będzie dalej szukało właśnie odrzucenia, co prowadzi do uzależnień, co prowadzi do różnego typu dystrakcji, bo nie potrafimy sobie z tym uczuciem poradzić. Więc jak można przejść przez tą emocję, jak można przepracować traumę? Zazwyczaj wydaje nam się, i to jest bardzo logiczne podejście, że to uczucie trzeba z siebie wyrzucić. To uczucie trzeba z siebie wyprosić.
Problem polega na tym, że nie możemy zaprzeczyć czemuś, co jest częścią nas. Żeby czuć się zintegrowanym jako człowiek, trzeba akceptować wszystko. Więc tak naprawdę zamiast, być może to jest po raz pierwszy, kiedy to usłyszysz, zamiast wypierać z siebie negatywne uczucia, doświadczenia emocjonalne, należy się metaforycznie do nich przytulić, zaakceptować je. Zaraz przeprowadzę Cię przez proces integracji tych nieprzyjemnych stanów, których doświadczamy w życiu i przepłyniemy przez to w taki sposób, żeby zamienić te negatywne doświadczenie, negatywne w cudzysłowie, w coś, co będziemy kojarzyły jako pozytywne. I w ten sposób nie odrzucimy tego doświadczenia, natomiast zmienimy jego wartość. Spowoduje to, że zaczniemy czuć się inaczej. Chodzi o to, żeby to ciało emocjonalne mogło poczuć się zintegrowane. Nie wyrzucamy żadnej części, nie wyrzucamy żadnego wspomnienia. Jesteśmy całością. Ale zobaczysz po tym ćwiczeniu pewne wspomnienia będą wręcz wzmacniające. Ja zrobiłam to ćwiczenie przygotowując się do tego odcinka i zresztą praktykuję właśnie ten sposób od jakiegoś czasu, więc odegram rolę, żeby było łatwiej Wam zrozumieć, na czym cała koncepcja polega. I rzeczywiście są to moje prawdziwe doświadczenia sprzed kilku tygodni. No to co? Zaczynajmy.
Do tego procesu podchodzimy bez oczekiwań. Tutaj nie ma złego wyniku, nie ma rozczarowania. Proces jest dokładnie taki, jaki ma być dla Ciebie. Praca z wewnętrznym dzieckiem polega na tym, że kiedy czujemy emocje, które wywołały traumę, możemy zamiast je wypierać, zmienić je na przyjemne. Powiedzmy, że pamiętasz, jak twój tato odszedł z domu, kiedy miałaś 8 lat. Podejdź do siebie jako do 8-letniej dziewczynki. Ty, jako dorosła. Przytul ją. Powiedz jej, że to nie jej wina, że jest cudowna, dzielna i wspaniała. Możesz stać się dla niej źródłem wspaniałych emocji. Jeśli cofniemy się w umyśle do wspomnień i zmienimy pamięć doświadczenia, to zmienimy bieg wydarzeń od tego momentu. Bo do tego momentu wspomnienie traumy było źródłem wielu zdarzeń w Twoim życiu oraz wielu symptomów, które odczuwałaś.
Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Zacznij oddychać naturalnie, nie robiąc przerw i nie koncentrując się na oddechu. Jaką nieprzyjemną emocję ostatnio czujesz? Gdzie jest ona zlokalizowana? Skąd wiesz, że to jest ta emocja? Teraz bądź w pełni z tą emocją. Kiedy ostatni raz tak się czułaś? Jaką informację przekazuje ci ta emocja? Kiedy po raz pierwszy poczułaś się w ten sposób? Widzisz siebie? Ile masz lat? Gdzie jesteś? Podejdź do tej dziewczynki. Powiedz jej wszystko, co chcesz, żeby usłyszała. Przytul ją mocno do siebie. Ucałuj. Pobądź z nią. Powiedz jej, że ją kochasz. Wyobraź sobie, że zostawiasz z tą dziewczynką anioła, który ma ją chronić i dbać o nią od tego czasu. Dziewczynka się uśmiecha. Nie jest sama. Jak się teraz czujesz? Gdzie czujesz tą emocję? Jaką informację przekazuje ci ta emocja? To krótkie ćwiczenie możesz wykonywać nawet kilka razy dziennie. Za każdym razem, gdy zaczynasz czuć nieprzyjemne emocje. Strach, ból. Możesz wykonywać je tuż przed pójściem spać i oswajać emocje, integrować siebie. Zobacz, nie opuszczasz siebie. Jesteś ze sobą.